trzynastego października. Ja Tobie ukażę wiarę moją przez uczynki moje. List Jakuba, rozdział drugi, werset osiemnasty. Chociaż lud Boży obecnego wieku nie powinien być sądzony na podstawie uczynków, ale na podstawie wiary, uczynki są potrzebne. Przez uczynki okazujemy swoją wiarę, a dzięki Bogu niedoskonałe uczynki mogą dowieść lojalności naszych intencji, woli. Jeśli nasze uczynki demonstrują Panu szczerość naszej wiary, taka wiara będzie się nadawała do przyjęcia przez Niego, a my zostaniemy uznani za doskonałych i dostąpimy udziału w Królestwie oraz we wszystkich wielkich i cennych rzeczach, które Pan przygotował dla tych, którzy Go miłują, nie tylko słowem, ale także uczynkami. Dla tych, którzy uczynkami swojego życia usiłują pokazać, zademonstrować swoją miłość. Wiara nie polega wyłącznie na uwierzeniu w zrozumiałe stwierdzenia, chociaż wymaga takiego uwierzenia jako podstawy. Musi być całkowicie przekonana co do rzeczy, w którą wierzy. Musi uczynić ją swoją własną i działać zgodnie z nią. Taka wiara jest żywą mocą pobudzającą myśli, motywy, słowa i czyny. Prawdziwa wiara uwidoczni się więc w uczynkach, a jeśli ich nie ma, słusznie można wątpić w obecność prawdziwej wiary. Przez odpowiednie uczynki okazujmy zatem, że posiadamy wiarę oświecającą, usprawiedliwiającą, uświęcającą i wyzwalającą, gdyż w Jezusie Chrystusie skuteczna jest tylko wiara działająca przez miłość. Pytania. Czy w tym tygodniu przez uczynki okazywałem prawdziwość mojej wiary? I jak? Czego one dokonały?
Równoległe cytaty. trzynastego października. Ewangelia Mateusza, rozdział piąty, werset szesnasty. Tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, wersety od szesnastego do osiemnastego. Po ich owocach poznacie ich. Czy zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców.
Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, werset dwudziesty. Tak więc po ich owocach poznacie ich. Ewangelia Jana, rozdział trzynasty, werset trzydziesty ósmy. Jezus mu odpowiedział: Swoje życie za mnie oddasz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Ewangelia Jana, rozdział piętnasty, werset piąty. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie zrobić. Ewangelia Jana, rozdział piętnasty, werset ósmy. W tym będzie uwielbiony mój Ojciec, że wydacie obfity owoc i będziecie moimi uczniami. List do Galacjan, rozdział piąty, werset szósty. Bo w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale wiara, która działa przez miłość. List Jakuba, rozdział pierwszy, werset dwudziesty siódmy. Czysta i nieskalana pobożność u Boga i Ojca polega na tym, aby przychodzić z pomocą sierotom i wdowom w ich utrapieniu i zachować samego siebie nieskażonym przez świat. List Jakuba, rozdział drugi, werset siedemnasty. Taki wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. List Jakuba, rozdział drugi, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego. Ty wierzysz, że jest jeden Bóg? I dobrze czynisz. Demony także wierzą i drżą. Czy chcesz się przekonać, marny człowieku, że wiara bez uczynków jest martwa? Czy Abraham, nasz ojciec, nie został usprawiedliwiony z uczynków, gdy ofiarował Izaaka, swego syna, na ołtarzu? Widzisz, że wiara współdziałała z jego uczynkami i przez uczynki wiara stała się doskonała. I tak wypełniło się pismo, które mówi: uwierzył Abraham Bogu i poczytano mu to za sprawiedliwość i został nazwany przyjacielem Boga. Widzicie więc, że człowiek zostaje usprawiedliwiony z uczynków, a nie tylko z wiary. Podobnie i nierządnica Rahab, czy nie z uczynków została usprawiedliwiona, gdy przyjęła wysłanników i wypuściła ich inną drogą? Jak bowiem ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa.
List Jakuba, rozdział trzeci, werset trzynasty. Kto wśród was jest mądry i rozumny? Niech pokaże dobrym postępowaniem swoje uczynki, z łagodnością właściwą mądrości. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty drugi, werset dziewiąty. A gdy przyszli na miejsce, o którym mu Bóg powiedział, Abraham zbudował tam ołtarz, ułożył na nim drwa, związał swego syna Izaaka i położył go na ołtarzu na drwach. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty drugi, werset dwunasty. Anioł powiedział: nie podnoś ręki na chłopca i nic mu nie czyń, bo teraz wiem, że boisz się Boga i nie odmówiłeś mi swego jedynego syna. Pierwsza Księga Mojżeszowa, rozdział piętnasty, werset szósty. I uwierzył Panu i poczytano mu to za sprawiedliwość. List do Rzymian, rozdział czwarty, werset trzeci. Cóż bowiem mówi Pismo? Abraham uwierzył Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość. List do Galacjan, rozdział szósty, werset dziewiąty i dziesiąty. A w czynieniu dobra nie bądźmy znużeni, bo w swoim czasie żąć będziemy, jeśli nie ustaniemy. Dlatego więc, dopóki mamy czas, czyńmy dobrze wszystkim, a zwłaszcza domownikom wiary. List do Filipian, rozdział drugi, werset dwunasty i trzynasty. Dlatego, moi umiłowani, tak jak zawsze byliście posłuszni, nie tylko w mojej obecności, ale jeszcze bardziej teraz pod moją nieobecność, z bojaźnią i drżeniem wykonujcie swoje zbawienie. Bóg bowiem sprawia w was i chęć, i wykonanie według Jego upodobania. List do Tytusa, rozdział trzeci, werset czternasty. A niech i nasi uczą się przodować w dobrych uczynkach, gdzie tego potrzeba, żeby nie byli bezowocni. List do Żydów, rozdział jedenasty. A wiara jest podstawą tego, czego się spodziewamy, i dowodem tego, czego nie widzimy. Przez nią bowiem przodkowie otrzymali chlubne świadectwo. Przez wiarę rozumiemy, że światy zostały ukształtowane słowem Boga. Także to, co widzimy, nie powstało z tego, co widzialne.
Przez wiarę Abel złożył Bogu ofiarę lepszą niż Kain, dzięki czemu otrzymał świadectwo, że jest sprawiedliwy, bo Bóg zaświadczył o jego darach. Przez nią też, choć umarł, jeszcze mówi. Przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie oglądał śmierci, i nie znaleziono go, ponieważ Bóg go przeniósł. Zanim został przeniesiony, miał świadectwo, że podobał się Bogu. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu, bo ten, kto przychodzi do Boga, musi wierzyć, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają. Przez wiarę Noe, ostrzeżony przez Boga o tym, czego jeszcze nie widziano, kierowany bojaźnią, zbudował arkę, aby ocalić swój dom. Przez nią też potępił świat i stał się dziedzicem sprawiedliwości, która jest z wiary. Przez wiarę Abraham, gdy został wezwany, aby pójść na miejsce, które miał wziąć dziedzictwo, usłuchał i wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Przez wiarę przebywał w ziemi obiecanej, jak w obcej, mieszkając w namiotach z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta mającego fundamenty, którego budowniczym i twórcą jest Bóg. Przez wiarę także sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia potomstwa i urodziła, gdyż za wiernego uznała tego, który obiecał. Dlatego z jednego człowieka, i to obumarłego, zrodziło się potomstwo tak liczne, jak gwiazdy niebieskie i jak niezliczony piasek na brzegu morza. Wszyscy oni umarli w wierze, nie otrzymawszy spełnienia obietnic, ale z daleka je ujrzeli, cieszyli się nimi i witali je, i wyznawali, że są obcymi i pielgrzymami na ziemi. Ci bowiem, którzy tak mówią, wyraźnie okazują, że szukają ojczyzny. Gdyby przecież wspominali tę, z której wyszli, mieliby sposobność powrócić. Teraz jednak pragną lepszej, to jest niebiańskiej. Dlatego Bóg nie wstydzi się być nazwany ich Bogiem, bo przygotował dla nich miasto. Przez wiarę Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka. On, który otrzymał obietnicę, złożył w ofierze jednorodzonego syna. On, któremu powiedziano: w Izaaku będzie nazwane twoje potomstwo. Uważał, że Bóg może nawet wskrzesić z martwych skąd go też otrzymał na podobieństwo zmartwychwstania. Przez wiarę Izaak pobłogosławił Jakuba i Ezawa odnośnie tego, co miało nastąpić. Przez wiarę Jakub, umierając, pobłogosławił każdego z synów Józefa i pokłonił się wsparty o wierzchołek swojej laski. Przez wiarę Józef, umierając, wspomniał o wyjściu synów Izraela i wydał polecenie co do swoich kości. Przez wiarę Mojżesz po urodzeniu przez trzy miesiące był ukrywany przez swoich rodziców, ponieważ widzieli, że dziecko jest urodziwe, i nie ulękli się rozkazu króla. Przez wiarę Mojżesz, gdy dorósł, odmówił nazywania się synem córki faraona, wybierając raczej cierpieć uciski z ludem Bożym, niż mieć doczesną rozkosz z grzechu. Uważał zniewagi znoszone dla Chrystusa za większe bogactwa niż skarby Egiptu, bo wypatrywał zapłaty. Przez wiarę opuścił Egipt, nie lękając się gniewu króla, bo wytrwał, tak jakby widział niewidzialnego. Przez wiarę obchodził Paschę i pokropienie krwią, aby nie dotknął ich ten, który niszczył pierworodne. Przez wiarę przeszli przez Morze Czerwone jak po suchej ziemi, a gdy Egipcjanie próbowali to uczynić, potonęli. Przez wiarę upadły mury Jerycha, gdy je okrążano przez siedem dni. Przez wiarę nierządnica Rahab nie zginęła razem z niewierzącymi, gdyż w pokoju przyjęła szpiegów. I co jeszcze mam powiedzieć? Nie wystarczyłoby mi bowiem czasu, gdybym miał opowiadać o Gedeonie, Baraku, Samsonie, Jeftem, Dawidzie, Samuelu i o prorokach, którzy przez wiarę pokonali królestwa, czynili sprawiedliwość, dostąpili spełnienia obietnic, zamknęli paszcze lwom, zgasili moc ognia, uniknęli ostrza miecza, umocnieni powstawali z niemocy, stali się dzielni na wojnie, zmusili do ucieczki obce wojska. Kobiety odzyskały swoich zmarłych przez wskrzeszenie. Inni zaś byli torturowani, nie przyjąwszy uwolnienia, aby dostąpić lepszego zmartwychwstania. Jeszcze inni doświadczyli szyderstw i biczowania, ponadto kajdan i więzienia. Byli kamienowani, przerzynani piłą, doświadczani, zabijani mieczem. Tułali się w owczych i kozich skórach. Cierpieli niedostatek, ucisk, utrapienie.
których świat nie był godny. Błąkali się po pustyniach i górach, po jaskiniach i rozpadlinach ziemi. A ci wszyscy, choć zyskali chlubne świadectwo dzięki wierze, nie dostąpili spełnienia obietnicy. Ponieważ Bóg przewidział dla nas coś lepszego, aby oni nie stali się doskonali bez nas. Pierwszy list Jana, rozdział drugi, werset szósty. Kto mówi, że w nim trwa, powinien sam postępować tak, jak on postępował. Księga Objawienia, rozdział drugi, werset dziewiętnasty. Znam Twoje uczynki i miłość, i służbę, i wiarę, i Twoją cierpliwość, i Twoje uczynki. I wiem, że ostatnich rzeczy jest więcej niż pierwszych.
Dziewięć. Nie czynów naszych. Nie czynów naszych szuka Pan, choćby najbardziej sprawiedliwych, lecz szuka w nich naszej miłości, ukrytej z świętą troską tam, gdzie serce czynów jest sprawiedliwości. Miłość jest ową rzeczą bezcenną, wśród naszych skarbów znaleźć się musi. Pan bowiem oceni daru woń przyjemną i wartość danego mu złota miarą miłości, którą opisać jest rzeczą daremną.